Hejko kochani, witam was wszystkich w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie rozpoczęcie roku szkolnego. I no, zaczynam.
Czy ty czerpiesz satysfakcję? Nie?
Ja, pididi. No, muszę się jakoś ogarnąć. Wpierw ja, potem obudzę tego typa. Tak. Dobra. Teraz idę po moje dziecko. Nie rycz, dziedziusiu. Teraz zakładam ci to na ryj. No nie płacz, dupo. No, idziemy. Chodź, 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 idziemy obudzić ojca. Stary giacie, różże tą dupę. Co? Nie co, tylko słucham, ubieraj się. Ale po co? Roku szkolnego. No dobra, no muszę spakować moje dziecko ukochane. Hehe, nie faworyzuję w ogóle. Już w dupę ciemno. Wezmę ten smoczek, to nóż, to i to wezmę i wezmę jeszcze książkę o dinozaurze, bo czemu by nie. I wezmę jeszcze jedną zabawkę, dziecko. Wezmę ci tą mysz jakąś. Idziemy, chodź. Musimy telefon spakować. Kolejny portfel. No, idziemy. Dobra, idę budzić wpierw. Kto ma na ósmą? No chyba ona, nie wiem. Chyba tak, no raczej tak. Nie, tam trudno. Wstawaj, Ines. Wstawaj. Dobra. Wstawaj. Ubieraj się. Już, już. Muszę się ubrać. Co ja się ubiorę? Ubierzmy się w to. Chociaż nie, to nie. Tak dziwnie do szkoły. Ubiorę się w.
Nie to, nie to. To. Okej. No, teraz muszę tu to włożyć do tej szafy. No. Zakładam okulary, biorę telefon. No to jakąś torebkę wezmę sobie. Wezmę to. To, szczotkę, rozczeszę sobie włoski, dam Sol de Janeiro. I jestem ready. Ja jestem ogólnie ready. Dobra, teraz budzę Nelę. Nela, wake up. Nela. Co? Co? No, ja muszę się ubrać. Koniec wakacji jest. Oh, no, no. Dobra. Się ubrałam i co ja muszę zrobić? I w sumie jestem gotowa. Idziemy na dół. Na dół, na dół, na dół idziemy. Dobra, nawet śniadanie nie zdążymy zjeść, bo już się tak wy się tak spóźniacie na wszystko. Wymienię ci tylko wózek. Nóż. Dobra, zdjęłam ten wózek z ręki. No, idziemy. No dobra, teraz musimy jechać windą na drugie piętro, bo już wyszliśmy do szkoły. Tak. Dobra, jesteśmy, chodźmy szybko, bo się zaraz spóźnimy. Dobry, dobry. Dobrze, dzień dobry, witam Was wszystkich na apelu z okazji rozpoczęcia roku szkolnego. Ja jestem pani Bączek, tutaj widzę, to pierwsza klasa przyszła. Pierwsza klasa naszego ukochanego liceum. Ja jestem pani Bączek i teraz przedstawię Wam nauczycieli. Ja jestem oczywiście dyrektorką. To jest pani Katarzyna.
Jej córka.
Dobra, ja jestem Angelika Bączek i jestem waszą <laughs> dyrektorką. Teraz oddaję głos pani Katarzynie Bączek, która uczy języka polskiego. Dzień dobry, dzień dobry. Nie jestem waszą wychowawczynią na szczęście, <laughs> ale uczę polskiego, tak, dzień dobry. Dobrze, proszę usiąść, pani Katarzyno. Teraz wasza wychowawczyni Maria Kłosecka. Dzień dobry, jestem waszą wychowawczynią Maria Kłosecka. I jestem psychologiem. Dobrze, dobrze. Teraz sekretarka i... O ja pierdolę!
Matematyki.
O Jezus Maria, się spóźniłam. Dzień dobry, dzień dobry. Się spóźniłam przypadkiem. Przypadkiem, na pewno. Dobra, to jest sekretarka. No, mówiłam chyba jej imię, nie pamiętam. No, więc usiądź, proszę pani, usiądź, proszę pani, tak. To jest pani od matematyki i fizyki. To jest pani Zuzanna Nadolska. Dzień dobry, jestem Zuzia. Dobrze, to jest pani od angielskiego, pani Karyna Dupna. Dzień dobry, jestem Karyna Dupna i no, i jestem od angielskiego. Proszę usiąść. Dobra, to jest pan Wojtek Dupny, to jest mąż pani. Dobrze, to jest mąż pani Karyny Dupnej, bo to jest Wojciech Dupny i on uczy informatyki. Dzień dobry, uczę informatyki, jestem Wojciech Dupny, a moją żoną jest Karyna Dupna. Dobrze, proszę usiąść. To jest pan... Dobrze, to jest pan <laughs> Bysiu. To jest pan Zbysiu prawonożny. I on uczy biologii i chemii. Dzień dobry, jestem Zbysiu. Jestem Zbyszek, ale mówcie na mnie Zbysiu albo Zbyniu. I uczę chemii i biologii. Dobrze, proszę usiąść. No i jeszcze nam tutaj została ostatnia pani, pani Lubława Mirczak.
I ona uczy ogólnie, pani Lubława Mirczak uczy geografii. No. Dzień dobry, jestem Lubława Mirczak i uczę geografii. Dobrze, proszę usiąść. Dobrze, to by było na tyle. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Ja, Maria! Spóźniliśmy się, przepraszam bardzo, ale się spóźniliśmy. Dobrze, wpierw pani. Pani jest od informatyki i ta pani się nazywa... To jest pani od informatyki Krystyna Małojaja. No. A dzień dobry, jestem Krystyna Małojaja i uczę informatyki. Proszę siadnąć. Dobrze, no. Ja jestem Maria Pierdzibąk i uczę WF-u. Tak, to jest Marian Pierdzibąk i uczy WF-u. Dobrze, to wszystko. Chyba to wszyscy nauczycieli. Tak, to wszyscy nauczycieli. No, to do widzenia. Widzimy was jutro. Goodbye. Dobra, teraz idziemy na Nelly, ten, wiecie, no. Idziemy. Dobra, jesteśmy szybko na tym przedstawieniu. No, znaczy rozpoczęciu. Mhm. Ja, PD, moja stara szkoła. Ech, te czasy. Dobrze, proszę usiąść. Jeszcze wszystkich nie ma, ale proszę usiąść. Dzień dobry wszystkim. Ja jestem waszą dyrektorką. Jestem Krystyna Pawłowicz. I dzisiaj nie będzie tego, no znaczy będzie pasowanie na ucznia. Hono tu! <laughs> Pół, pół. Dobrze, jesteś już uczniem. Ty też. Noż w dupę ciemną. Ty też już jesteś uczniem. Ty też. Noż. <laughs>
Ubrana jak na jogę.
Ty też jesteś już pasowana. Ty też. Następne pasowanie będzie na osiemnastkę. Musicie jeszcze tyle 10 lat poczekać. Dobrze, teraz tak, to jest pani od WF-u, to jest pani Lubowała Dupna.
I ona jest córką z liceum państwa Krystyny Dupnej i Wojciecha Dupnych. Dupnej. Dobrze, to jest wasza wychowawczyni pani. Dobrze, to jest wasza wychowawczyni pani Bogumiła Wiadro. A więc co tam jeszcze? No, to już wszystko. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, ślepa gienia. Dobra, i to by było na tyle. Pa, pa. Subujcie, subujcie, subskrybujcie. Subskrybujcie, bo pani Bogumiła Wiadro was zje w nocy. Pa!